Cześć, to jest filmik numer 200, a więc jest dzisiaj jubileuszowo. Poprzedni taki filmik z okrągłą liczbą pojawił się 15 kwietnia w zeszłym roku, a więc minął prawie rok i macie kolejne 100 filmów. No i zrobimy małe podsumowanie, co się zdarzyło w ciągu tego roku. Więc po pierwsze, w zeszłym roku, kiedy było 100 filmików na kanale, było Was nieco ponad 660 osób. W tej chwili jest Was prawie 1240, a więc przybyło prawie 580 osób. Dziękuję. W zeszłym roku było tak, że czas oglądania w minutach średnio miesięcznie to było około 40 tysięcy minut. W tym roku to jest ponad 55 tysięcy minut w skali miesiąca. I jeśli chodzi o wyświetlenia całościowe kanału, to jest to 1 300 000. Nawet nie wiem, kiedy się zdarzył milion, bo nie kontroluję tego, tylko po prostu będę sprawdzać to właśnie przy takich okrągłych liczbach. Na kanale przybywa średnio między 40 a 100 osób cały czas, więc to się nie zmieniło. I jeśli chodzi o jeszcze donacje, tak, no to w zeszłym roku było tak, że donacje wynosiły 500 zł i wpłaciły je dwie osoby, pan Rafał i pani Magdalena. Natomiast w tym roku donacji było 6 i one w sumie wyniosły 380 zł. I te 6 osób to jest pani Agata, pani Mariola, pani Dominika, pani Małgorzata i pani Kamila. I to wszystko, jeśli chodzi o takie podsumowania. Ja z okazji tego, że jest już 200 filmików na kanale, stwierdziłam, że zrobię kolejne Q&A, więc jeśli ktoś chciałby zadać jakieś pytania, niech je zadaje albo wyśle mi na priwo mailem, albo niech zada pytanie w komentarzach pod tym filmikiem. I pewnie gdzieś we wtorek albo w środę w następnym tygodniu takie Q&A, czyli odpowiedzi na Wasze pytania, się ukaże na kanale. Nie obiecuję, że wszystkie pytania dostaną odpowiedź, natomiast no, zrobię jakiś wybór także tego, co się najczęściej powtarza. Dziękuję za to, że udostępniacie te filmiki, że je lubicie, że je komentujecie, że mnie wspieracie. Szczególnie dziękuję właśnie tym 6 osobom, które postanowiły być patronami tego kanału. To jest bardzo miłe z Waszej strony.
I jeszcze tak jak widzę, to jest tak, że no, to takie około 100 filmów się utrzymuje, tak, w ciągu roku. No w tym roku będzie trochę więcej, tak, no bo jeszcze nie ma 15, więc będzie nieco więcej niż 100 filmów rocznie, co znaczy, że mniej więcej co 3,5 dnia średnio się ukazuje filmik. Jak wiecie, najczęściej są to weekendy. Nie w każdy weekend macie dwa filmiki. Czasem jest tak, że przez 2 tygodnie nie ma żadnego filmiku, a potem jest tak, że macie na przykład 4, ale średnia wychodzi mniej więcej taka, że na ten moment przy takim zaangażowaniu z Waszej strony ja mogę poświęcić Wam dokładnie tyle czasu, że średnio tak dwa filmy tygodniowo się pojawiają. I zachęcam Was jeszcze do tego, żebyście obejrzeli jutrzejszy filmik, który już czeka na to, żeby się jutro wyświetlić, o palaczach książek. I ponieważ sytuacja jest rozwojowa, to już wiem, że nagram drugą część. I to wszystko na dzisiaj. No i do zobaczenia przy następnym nagraniu. Dziękuję.